Wstawaj, szkoda dnia.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
My tu, słuchajcie, się wszyscy zajmujemy jakimiś takimi głupotami. Są te pandemie, obostrzenia, omikrony, inne Łukaszenki, śniegi i tak dalej. A tymczasem pan Szymon Hołownia zaprezentował plan dla gospodarki 2050 i on chce dyskusję o wprowadzeniu euro w Polsce. <laughs> Dyskusja o euro. Tego nam w tym momencie brakowało. Generalnie powiem wam, zaczynając dyskusję, wychodząc naprzeciw, euro jest bardzo dobre, ale dla Niemiec. No i to w zasadzie kończy dyskusję. Także jałowo sobie chwilę popitolić, powiem wam, to zawsze ożywia atmosferę i to jest cenne, tak.
Poranny show w RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia.
Internet pisze, że minister zdrowia Adam Niedzielski mówi w wywiadzie o koronawirusie, jest ryzyko, że z czwartej fali wejdziemy prosto w piątą.
A nie można by od razu, nie wiem, w 15 i darować sobie te całe zamieszanie, szósta, siódma, nie?
Ja to bym w ogóle chciał, żeby jedyną falą, jaką zaliczymy a propos koronawirusa, była fala meksykańska.
Tak, na koniec. Będzie, będzie, tak. Jak tylko pojawi się koronawirus, wariant Sombrero.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Trafiliśmy na ciekawe porady z Tomaszem.
Mhm.
Wegańskie Boże Narodzenie. Internet pyta, co ugotować na święta.
Wegańskie, tak?
Wegańskie także, bez mięsa.
No nie wiem, czy to nie nazbyt śmiałe. Nie wiem, zacząłbym od wegańskiej wigilii.
Tak, umówmy się, tylko ryby, grzyby, nie, może jakieś pierogi do tego. Jak kapusta, to bez wkładki. I do tego obowiązkowy, no kompot z suszu bym proponował jednak.
Spróbujmy, no katolicka tradycja potrafi być zaskakująco nowoczesna.
Tak jest.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Dotarłem, powiem wam, czy u was też biało, bialutko,
Aha.
W
bieluśko?
Jest bieluśko.
miarę tak.
Może, bo myśmy wczoraj byli w Oświęcimiu na występie, tam było bardziej biało, ale tutaj też jakoś tak dosypało, także jest.
O kurczę. Okej, no to cóż powiem, zima zaskoczyła radiowców, ale już jesteśmy wszyscy.
Słuchacze, nie dajcie się, niech zima nie zaskakuje słuchaczy. Prasa dzisiejsza, sprawdź, na jaki dodatek drożyźniany zasługujesz, jaki dostaniesz. Tak zachęcają.
Mhm.
Podatek czy dodatek?
Dodatek drożyźniany.
Dodatek! O, to mów pan.
Dodatek.
Okazuje się, że jedni dostaną 1150 zł, a niektórzy 20 zł dostaną dodatku, w zależności od tego, ile kto bierze dochodu na rękę i na głowę.
Tak, ale 20 zł dodatek drożyźniany na miesiąc to na waciki nawet na miskę ryżu nie starczy.
Tak. Jaki miesiąc rocznie? To jest 20 zł rocznie.
O Jezu.
I to w dwóch transzach.
Jak to rocznie? W czym?
Rocznie. W dwóch transzach.
Jak dwie dychy w dwóch transzach?
No tak, dostaniesz w dwóch transzach po 10 zł.
No.
Pierwsza w marcu.
Bo Boziu, to dobrze, że w czterech nie zrobili transzach, bo musieliby po piątce w bilonach wypłacać.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
A wczoraj wielkie emocje w Warszawie. Liga Europy, Legia podejmuje Spartaka Moskwa. Przypomnijmy, wygrana ze Spartakiem dawała awans do fazy pucharowej i się...
I jak zwykle efektowna oprawa meczu kibiców Legii, którzy przywitali gości zgrabnym na pół stadionu hasłem jazda z kurami.
Tak.
No.
I w 17 minucie meczu Kura Bakajew dziobie Legię w oko i Spartak wychodzi na prowadzenie 1-0.
Ale była szansa w 98 minucie meczu Legii trafił się jak ślepej kurze ziarna, zresztą rzut karny i szansa na remis i wyeliminowanie Spartaku i...
Tak.
I cała sprawa idzie o to, że ten karny im się nie trafił, a dokładnie nie trafił go Pekhart, tym samym Spartak wygrywa i kończy na pierwszym miejscu, a Legia na ostatnim w grupie.
Tak. I opowiedzieliśmy wam mecz, także.
O.
I taki to porządek w kurniku. A jak to mówią, kogut co dużo pieje, mało jajek daje. Czy jakoś tak.
No jakoś tak bardziej, no.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
W dzisiejszej prasie czytam takie wyznanie. Wyznanie nieznanej gwiazdy disco polo. Dosyć pikantne, ale o wirusie. Chcecie?
No oczywiście.
No dajesz, dajesz, co może być pikantnego o wirusie?
O, uważaj, to cytat. Przez wirusa nie miałam ochoty na seks.
O, panie, Jeżeli to wyznanie nie przekona Polaków do szczepień, no to ja już nie wiem co.
No.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Tu RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w RMF FM.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.